Cześć, witajcie, jestem Spiderprogamer. Jesteśmy w procesie tworzenia, w końcowym procesie tworzenia paczki modów na Minecrafta 1.4.5. Już niedługo wyjdzie modpack na wersję v4.0. Oczywiście będą bardzo, bardzo fajne modyfikacje. Na razie nie zdradzę listy ich. Dopiero w przyszłym tygodniu już możliwe, że się ta paczka pojawi. Za darmo oczywiście dam instrukcję do zainstalowania takiej paczki. Oczywiście to będzie tylko podmienienie plików. I jak możecie widzieć, Minecraft 1.4.5. Wszystko jest automatycznie zainstalowane. Jeszcze będzie malutki problemik, ale to jeszcze wam powiem, z czym on byłby związany. Ale na przykład wejdźmy sobie na jakiś świat. Naprawdę są bardzo fajne rzeczy się generują. Co dodatkowo wygenerowało się coś takiego. Sam tego nie zrobiłem. Dodaję tą modyfikację Dungeons Pack. To nie jest modyfikacja Better Dungeons. Modyfikacja ta nazywa się Dungeons Pack, dodaje około 35 nowych około 35 nowych dungeonów. I oczywiście zrobię serię Let's Play właśnie z tej paczki modyfikacji. Co za tym idzie, oczywiście będę wszystkie mody ładnie przedstawiał. Mamy nawet tą książeczkę. Klikamy G i mamy receptury na crafting różnych rzeczy. Sami możecie zobaczyć, ile tego wszystkiego jest od zajumania. Naprawdę bardzo dużo fajnych modyfikacji, które wam niedługo postaram się przedstawić w jak najlepszy sposób. Jeszcze dodam kilka modyfikacji, m.in. Minions Mod, Twilight Forest, Starting Inventory. Dodam jeszcze właśnie kilka modyfikacji i już w przyszłym tygodniu, może w czwartek bądź w piątek, zależy jak się czasowo wyrobię, przedstawię wam tą paczkę modyfikacji, link do ściągnięcia. Także naprawdę ta paczka modyfikacji będzie fajna, naprawdę. To było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, cześć i na razie, pa.